I dzień dobry, dzień dobry. W tym filmie chciałem Was zaprosić na przejażdżkę po nowym odcinku obwodnicy Krakowa, bo jeżeli ktoś z Was nie był, to powiem tylko, że do tej pory była z jednej strony Krakowa tylko obwodnica, która zawsze się korkowała, niezależnie o której godzinie dnia, nocy czy wieczora wracałem na przykład z pracy do domu, to ta obwodnica była zawsze zakorkowana, zawsze był jakiś wypadek. Jak miałem przejechać przez Kraków obwodnicą, to czasami do pracy wyjeżdżałem nawet i godzinkę wcześniej, żeby przelecieć przed ludźmi. A dwudziestego trzeciego grudnia, a dzisiaj mamy trzeci, trzeciego stycznia, został otworzony nowy fragment obwodnicy. I przy okazji chciałem przetestować też kamerkę, tą właśnie Insta trzysta sześćdziesiąt X cztery, którą Mikołaj sam sobie musiał przynieść, słuchajcie, bo chciałem ją też wykorzystać do nagrywania na motocyklu. I zobaczcie, przejeżdżamy teraz koło lotniska w Balicach. Po lewej stronie macie pas startowy, na którym lądują samoloty. Akurat nie udało się w tej chwili, nikt nie podchodzi do lądowania. No i jedziemy dalej starą częścią obwodnicy. Skręcam teraz w prawo. Będziemy jechali jakieś pięć minut jeszcze tą drogą, która przechodzi z autostrady A cztery z Katowic. No i jak rozpocznie się nowy fragment, to też Wam od razu powiem. Na razie jedziemy starą drogą. A tak poza tym to powiem Wam, że troszkę, troszkę w cudzysłowie, wiadomo, że zima zimą, ale ten sezon motocyklowy w-, u nas w kraju no, trwa trochę za krótko. Tak naprawdę jeździmy tylko kilka dobrych miesięcy, a potem zima. A osobiście nie lubię też jeździć, jak jest tak bardzo, bardzo zimno. A wiem, że się można ciepło ubrać, ale opony nie kleją. A poza tym to troszkę tak człowiek, jak jest taki poubierany, to odbiera to trochę przyjemność z jazdy. No i słuchajcie, jedziemy tutaj dalej. Jeżeli ktoś z Was był w Krakowie, czy jest z Krakowa, to doskonale wie, że zaraz będziemy przejeżdżać prze-, przez takie duże skrzyżowanie, które kiedyś kojarzyło się z Kwitkiem, z Leroy Merlin, tuż na wylocie z Krakowa. Więc my teraz wracamy tak jakby do Krakowa od strony Katowic. Jeżeli będziecie kiedyś jechali tędy, to również od strony Katowic będzie można tutaj wjechać.
I dawniej e, tak naprawdę pokażę Wam, gdzie kończyła się ta autostrada, ta obwodnica. Pamiętam tutaj na tym fragmencie akurat e, kiedyś, jak była budowa autostrady A cztery i obwodnicy, to pierwszy raz na motocyklu z kolegą przekroczyłem barierę pewnej prędkości, ale to już może nawet nie będę mówił. Słuchajcie, po prawej stronie tutaj jest pierwszy skręt i tutaj jakbyście skręcili, to jedziecie na sam Kraków do ulicy Józefa Konrada, potem tam jest fragment Opolskiej, jedziecie na Hutę i to była stara możliwość przejechania do Huty przez cały Kraków. Tak naprawdę zajmowało to no raz w piątek prawie że godzinę dwadzieścia. A teraz jedziemy sobie dalej prosto. Minęliśmy po prawej stronie właśnie Factory i jedziemy dalej prosto, gdzie za chwileczkę będzie jeszcze jeden zjazd z obwodnicy, który był kiedyś. To jest z kolei na ulicę Jasnogórską. Tam jest serwis, salon Porsche, Forda, jeżeli wjeżdżaliście od tej strony. Jest też Royal Enfield, jest też, jeżeli byście jechali, nowo otwarty salon Suzuki, w którym kiedyś byliśmy. O, a my jedziemy dalej. Tutaj pod wiaduktem. Ten drugi wiadukt, ten taki bardziej uczęszczany, który możecie zobaczyć. Za chwileczkę go zobaczycie, będziemy pod nim przejeżdżać. To jest wiadukt z kolei z Krakowa na Olkusz droga, czyli stara droga na Katowice. A my tutaj zaczynamy, w tym momencie wjeżdżamy na fragment nowej obwodnicy. Tego już nie było. Tu się da wjeżdżać samo w prawo.
Zbliżasz się do stacji B P. Skręć i tankuj taniej z aplikacją B P Me.
Oczywiście Janosik musiał się wtrącić, ale dzięki Janosikowi dzisiaj też mnie ocalił na czterdziestkach. Teraz policja stoi, także uważajcie. No i mamy tutaj ograniczenie do stu kilometrów na godzinę. Jedziemy nowym zupełnie fragmentem drogi. Powiem szczerze, że mam pewną sprawę do załatwienia akurat, bo y, wczoraj kamień uderzył mi w szybę. Jest taki dość spory odprysk i jadę właśnie do serwisu, aby sprawdzili, czy, czy będzie się dało to naprawić, czy też nie. No i popatrzcie, jaka piękna, zupełnie nowa droga. Jedziemy sobie sto na godzinę. Pierwszy raz. To dużo też ułatwi, ponieważ ta droga docelowo y, będzie wychodziła właśnie na Warszawę, więc y, jadąc od strony Katowic nie musicie już przejeżdżać przez Kraków, przez centrum, tylko od razu można odbić. No i lecimy dalej sobie.
nową obwodnicą. Troszkę szaleje Google, widzę, że nie ma takich jeszcze dokładnych danych co do tej obwodnicy, ale specjalnie pojedziemy nią jeszcze dalej, dokąd się da, bo też mam taką <laughs> zasadę, że jak się otwiera jakaś nowa droga, szczególnie właśnie w Krakowie i w okolicach, to lubię się nią przejechać. Kiedyś to była trasa łagiewnicka, którą na motocyklu można było przejechać, bo otwierała się jakoś tak w lecie. A teraz zobaczcie, przejeżdżamy przez nowy tunel. Troszkę muszę zwolnić, bo wiecie, że teraz w tunelach to czasami różne rzeczy są. No ale ogólnie fajnie by się jechało na motocyklu, można by było sprawdzić brzmienie. No i patrzcie, nawigacja troszkę wariuje. Jak będziecie jechać na Google, to on troszkę jeszcze tak wariuje. Nie wie, nie wie gdzie jest. Ma już trasę zaznaczoną, natomiast no ciężko. O, teraz dopiero złapał nowy, nowy kierunek. Do celu mam osiem kilometrów i jedenaście minut, a przez miasto jadąc te osiem kilometrów to czasami jest pięćdziesiąt, czterdzieści pięć minut. No na motorku wiadomo, że trochę szybciej, ale dzięki tej obwodnicy też motorkiem będzie można się fajnie przejechać. Skróci to nam odległości właśnie poruszania się po samym mieście, bo nie będzie trzeba stać w korkach. Poza tym, jak zauważyliście, są trzy pasy, co jest bardzo cenne. Ta stara obwodnica z drugiej strony, tam koło Balic przechodząca, ma dwa pasy i tam zawsze jak się coś wydarzy, to po prostu wszyscy są uziemieni. No i proszę, jeszcze mamy trzy przecinek dziewięć kilometra tą nową obwodnicą do przejechania. Bardzo dobrze oznakowana. Tak naprawdę brakowało i super, że udało się otworzyć ją jeszcze przed świętami. Chociaż e, czytałem już jakieś artykuły, że zdarzyły się tu już jakieś wypadki, no ale to zawsze, no niezależnie czy to jest nowa, czy stara droga. Natomiast jak widzicie, jedziemy cały czas trzy pasy, nowoczesne zjazdy, bardzo ładnie oznakowana. Ciekawe, czy docelowo będzie to sto na godzinę, czy tu będzie trochę więcej, ale chyba sto. O, teraz znowu zwariowało Google, bo też gdzieś się tutaj coś mu wykrzaczyło. A jedziemy dokąd się da, bo jakby chcę sprawdzić gdzie można wyskoczyć. No i tak jak ktoś kiedyś ostatnio pisał na e, którymś forum, e, chyba motocyklowym, w tej chwili tak naprawdę od samej Warszawy takimi dobrymi drogami możecie dojechać do Nowego Targu. Jeżeli ktoś się wybiera do Zakopanego, nie lubię Zakopanego, także współczuję, ale jeżeli będziecie jechać, no to do samego Nowego Targu można dojechać takimi już naprawdę nowoczesnymi, dobrymi drogami. O, i dalej mamy sto na godzinę, osiemdziesiąt. O, i to już się będzie za chwileczkę kończyła ta obwodnica. Mamy jeszcze jeden tunel. No jeżeli byście pojechali prosto, no to wtedy jedziecie już w kierunku na Warszawę. Ja tutaj odbijam węzeł na Mistrzejowice. O, znowu zwariował Google. Powiem Wam, że naprawdę ładnie to wygląda. I naprawdę można przejechać się już normalną drogą bez stania w korkach i dojechać do, do, do Nowej Huty zupełnie inaczej niż dotąd. O, teraz mi właśnie zwariował całkowicie Google. Odnalazł się, ale to też pokazuje, że jeszcze pewnie te trasy nie są uwzględnione. No i to tyle. Zjeżdżamy z obwodnicy. Mam nadzieję, że jechało Wam się dobrze. Pozdrawiam serdecznie. No i oby ten sezon zimowy się skończył, bo jak sama nazwa mojego kanału mówi, Edi na motocyklu, no, no ciężko jest troszkę bez. Ja akurat ładuję akumulatory bardzo mocno jeżdżąc na motocyklu. To jest taka pasja, która dodaje energii, a, a jeżeli <laughs> nie mogę jeździć na motocyklu, to, to tą energię trochę tracę. Pozdrawiam Was serdecznie i oby ten dwa tysiące dwudziesty piąty spełnił Wasze marzenia. Wszystkiego dobrego i dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie, bo to jest też dla mnie bardzo cenne. Pozdrawiam. Hej!